It was a beautiful day.
Był piękny dzień.
You could feel the heat from the volcano.
Czuliśmy ciepło wulkanu.
From the description, it was a nice, easy hike.
Z opisu wynikało, że to będzie łatwy, bezpieczny spacer.
They didn't make it sound dangerous.
I knew what could happen out there, but you don't believe it will happen.
Wiedziałam, co może się wydarzyć, ale nigdy nie wierzysz, że to się stanie.
Run.
Biegnij.
I thought, this is it.
Pomyślałem, że zginiemy podczas naszej podróży poślubnej.
We're going to die on our honeymoon.
I heard the call that there's people on the island and she's erupting.
Usłyszałem wezwanie. Zaczęła się erupcja, a na wyspie są ludzie.
The heat alone was just unbearable.
Żar był nie do zniesienia.
The burns went through all my clothes.
Powietrze parzyło mnie przez ubranie.
We were dealing with people who are going to die within the next hour or so.
Wiedzieliśmy, że niektórzy umrą w ciągu najbliższej godziny.
This is a stuff nightmares made out of.
To był koszmar.
At this stage, it is too dangerous for police and rescue services to go to the island.
Służby ratownicze nie mogą się dostać na wyspę, to zbyt niebezpieczne.
The authorities said you're on your own.
Władze zostawiły nas zdanych na siebie.
We're going to do it ourselves.
Bezczynność nie była wyjściem.
I came to the realization that no one was coming.
Zrobimy to sami.
If I sit down, I'm not going to get back up again.
Zrozumiałem, że nikt nie przyjdzie. Jeśli usiądę, mogę już nie wstać.
We urgently need help out here. We just keep finding more survivors.
Potrzebowaliśmy pomocy. Znajdowaliśmy coraz więcej ocalałych.
I couldn't believe that I was hearing Parikura we call tragic.
Nie mogłam w to uwierzyć. To się nazywa parikura, tragedia.
This is a time where you're tested.
To jest sprawdzian, czy zadbać o swoje bezpieczeństwo, czy też wrócić na wyspę i pomóc.
Do I make sure I'm safe or do I go back and help?
We are getting off this island now.
Natychmiast opuszczamy wyspę.